Cześć, witajcie, mam na imię Ula i razem z Muzeum Historii Polski chciałam Was dzisiaj zaprosić na kolejne warsztaty z cyklu dotyczącego polskich władców. Dzisiaj książę Bolesław Krzywousty. Władca, który mając w pamięci swoje własne kłótnie z bratem o zwierzchnictwo w Polsce, postanowił rozwiązać ten problem już za życia i napisał testament, w którym podzielił polskie ziemię między swoich synów i żonę. Nawiązując dzisiaj do tego testamentu i do jego chęci zachowania pokoju w Polsce, wykonamy puzzle, które się składały z kilku elementów i razem stworzą nam ładną mapę Polski z początku XII wieku. Zapraszam. Do wykonania puzzlowej mapy Polski z okresu rozbicia dzielnicowego potrzebne Ci będą następujące materiały. Wydruki dzielnic, zamków i nazw dzielnic w formacie A4, kolorowy karton A4, jeden wybrany kolor lub karton z wzorami, nożyczki, klej, kredki, opcjonalnie ściągawka z mapą rozbicia dzielnicowego, duża koperta. Wykonanie puzzlowej mapy Polski rozpoczynamy od przyklejenia wydruków z dzielnicami do kolorowego kartonu, aby był sztywniejszy. Następnie wycinamy karnety z nazwami dzielnic oraz zamki z nazwami miast. Przyklejamy wycięte elementy, możemy posiłkować się ściągawką. Kolorujemy dzielnice oraz zamki na dowolnie wybrane kolory. Wycinamy dzielnice. Ozdabiamy kopertę. Można na niej przykleić też legendę do mapy opisującą, co któremu z Piastów przypadło w podziale. Teraz możemy już bawić się i uczyć, układając puzzle. Po zakończeniu zabawy możemy schować puzzle do koperty.